Cześć, ja jestem Aguś i witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Sims cztery. Damian, co ty teraz robisz? Widzę, że sprzątałeś łazienkę. Idziesz mówić do rośliny. Czy ty jesteś samotny? Przecież nie jesteś samotny. Ojejku, ale twoje roślinki to przydałoby im się coś innego niż rozmowa, wiesz? Przydałoby im się troszeczkę wody. Yy, dobra, podlejmy, zbierzmy plon. Yy, czy jakieś chwasty są tutaj? Nie, akurat chwastów nie widzę. Dobra, no to zadbajmy o te roślinki, bo widzę, że one marnie się trzymają. Korzystając z okazji, że Damian w tym momencie dba o swoje roślinki, chciałam Was zaprosić serdecznie na grupę moich widzów. Grupa nazywa się Lagi Agi i link oczywiście macie do niej w opisie. Zapraszam serdecznie. Zazwyczaj staram się wrzucać na grupę wcześniej odcinki, także jest to miejsce, gdzie możecie wcześniej zobaczyć materiały, które robię. Możecie również tam wstawić fanarta, czy po prostu się ze mną skontaktować. Także serdecznie zapraszam. Przypominam, że możecie subskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Dzwoni do nas Klaudia. Klaudia ma dziwny strój. Chce przyjść do ciebie na chwilkę. Dobra, zobaczymy, co tam u Klaudii. Czy ona przyjdzie w tym kosmicznym stroju? Damian, musisz się pospieszyć, jeśli chodzi o te roślinki, bo chcemy spotkać się z Klaudią. Ostatnio troszeczkę e, ostudziły się emocje między tobą a Klaudią. Tak mi się wydaje przynajmniej. W ogóle ile osób ty zaczepiłeś? E, ile osób ma z tobą flirciarskie e, relacje? No nie wiem. O, postanowiła, że sama do ciebie przyjdzie, skoro jej nie otwierasz. Dobrze, Klaudia, to dobrze, bo Damian musi tutaj zadbać o swoje rośliny jeszcze. Tak, ona się z nim wita, on ją ignoruje. Może to jest jakiś sposób na podryw. Klaudia, mam nadzieję, że miło ci się spędza czas z Damianem, bo Damian w ogóle najwyraźniej nie skupia swojej uwagi na tobie, idzie zjeść. Wiesz co, wstrzymaj się z tym jedzeniem. Najpierw porozmawiaj trochę z Klaudią. Nie no, co ty robisz? Damian, dlaczego jesteś taki nieuprzejmy? Grunt, że Klaudia ma poczucie humoru i ją to ucieszyło. Klaudia chyba przyszła się rozluźnić przy naszym komputerze. Naprawdę, Klaudia? Ja myślę, że nie po to przyszłaś tutaj, żeby siedzieć przy komputerze, tylko że myślałam, żeby, że chciałabyś spędzić czas z Damianem. Tak, ty będziesz mieć pusty talerz, nim ona tu przyjdzie. Co wy tam w ogóle jecie? Talerz pełen protein, jakość wspaniała. No super, Damian. Klaudia dalej jest spięta, może byś jej jakoś pomógł.
Unsta? Honin.
Co ty byś tu chciał? Obejmować kogoś. No dobrze, no to obejmiemy Klaudię. Tylko mam nadzieję, że Małgorzata się nie obrazi. Wiesz, no one razem mieszkają. Mogłaby się dowiedzieć.
Ale z drugiej strony objęcie to jeszcze nic złego, prawda? Damian, wydaje mi się, że ty zaraz jedziesz do pracy, wiesz? Myślę, że ostatni raz wybierzesz się do pracy, a potem... Potem cóż, zrobimy to, co nasi widzowie zechcieli zrobić. To oni zdecydowali, jaki zawód wybierzesz. Jeszcze teraz nie powiem ci, ale jak tylko wrócisz z pracy, to się tym zajmiemy. Jeszcze dzisiaj, no cóż, dwa tysiące prawie pensji, na pewno przez najbliższy czas dużo zarabiać nie będziesz, dlatego jeszcze ten jeden dzień pójdziemy do pracy i dopiero potem zrezygnujemy i zajmiemy się nową karierą. Tak, możesz popompować, nie ma problemu. Chyba jeszcze masz czas na to. No, pięć minut. Akurat skończysz? Miłego ostatniego dnia pracy. Przedłużenie kontraktu. Pora renegocjować kontrakt, na podstawie którego pracuje Damian. Czy Damian powinien przyjąć pierwszą ofertę klubu, czy spróbować wycisnąć więcej pieniędzy? Wiesz co? Nalegaj na więcej. Zobaczymy, czy są w stanie dać ci więcej. Dyrekcja zdaje sobie sprawę, że Damian to zawodnik, którego należy doceniać i proponuje mu sporą premię w nowym kontrakcie. No widzisz, czyli jesteś wartościowym pracownikiem dla nich. Ale wiesz co? My w tym momencie rezygnujemy z pracy. Kariera, porzuć pracę. Najpierw zrobimy to w taki sposób, że rzucamy starą pracę. Słuchajcie, no chcieliście zaoferować mi więcej kasy, ale tak naprawdę to mnie nie interesuje wasza posadka ciepła. Ja muszę szukać ryzyka w innym miejscu. Porzućmy tą pracę jako legenda sportu. Jak się czujesz z tą myślą? Chyba trochę ci lżej. Okej, no to słuchajcie, od razu przejdźmy do tej nowej pracy. Wybraliście praktycznie jednogłośnie. Naprawdę, macie teraz ankietę na ekranie, jakie były jej wyniki. No i jak widzicie, zdecydowaliście, że Damian zostanie tajnym agentem. Nie mam pojęcia, co z tego wyniknie, czy Damian sobie poradzi. Wygląda to dość niebezpiecznie. Ale tak, Damian, nikt nie może się dowiedzieć, ale jesteś tajnym agentem. Pracę zaczynasz za dwa dni, idealny nastrój to skupiony. I co masz zrobić? Przeglądanie danych wywiadowczych. Mm, czy to się robi przy komputerze? Mm, pewnie sieć. Tak, przeglądaj dane wywiadowcze. No dobra, no to od razu możesz się tym zająć. Będziesz mieć z głowy za dwa dni, bo chyba w tym momencie nie mamy jakichś większych zajęć. Jest troszeczkę za późno, żeby zaprosić na randkę Małgorzatę, a wiem, że chcesz to zrobić, więc jutro z samego rana zabieramy Małgorzatę na randkę. Mam nadzieję, że Małgorzata będzie wolna. Dziwne jest to, że nie mamy żadnych cech potrzebnych do awansu. Czy dopiero na kolejnych poziomach pojawią się jakieś umiejętności? Jestem bardzo ciekawa, jakie umiejętności są wymagane do tego, żeby rozwijać tą karierę. Rozmnożymy żaby. Za każdym razem, jak wchodzę do ekwipunku, staram się pamiętać o tym, żeby te żaby rozmnażać. Zawsze to są dodatkowe pieniążki, a jednak nie chcę wrócić do czasów, gdy mieliśmy tak mało pieniędzy, że nie byliśmy w stanie zapłacić za rachunki i odcinali nam prąd. Czy ty jesteś znudzony? Tak bardzo cię to znudziło?
Za dużo danych wywiadowczych. Aha. No cóż, no to musimy jakoś cię rozluźnić. Chcesz oglądać telewizję. No dobra, no to pooglądaj telewizję. Skoro tak uważasz, że to by ciebie pobudzi. Co ty robisz? Myślałam, że weźmiesz talerz i pójdziesz oglądać telewizję, ale ty wziąłeś talerz, położyłeś talerz i znowu wziąłeś talerz? Czyli jednak będziesz jeść przed telewizorem. Dobra. Jakiś dziwny jest Damian dzisiaj. Oglądasz bajki? Czy nie wydaje ci się, że jesteś trochę za stary na bajki? No dobra. Chciał się rozluźnić, chciał się zabawić. Może akurat to go rozluźnia. Nie powinieneś być o tej porze pobudzony. Raczej już powinieneś kłaść się spać, a nie robić pompki na korytarzu. Wiesz co, Damian? Naprawdę, już jest późno. Idziemy spać. Jutro wielki dzień. Musimy o siebie zadbać, bo jutro zabierasz na randkę Małgorzatę. Tak jak mówiłam, Damian musi przygotować się do dzisiejszej randki z Małgorzatą, dlatego ćwiczy gadki na podryw. O tak, słodki buziaczek. O, oddech też musimy zadbać, dobrze. Myślę, że umyjemy zęby przed wyjściem jeszcze. Wiesz, no niby jest dopiero dziewiąta rano, ale co ty na to, żebyśmy zabrali e, już niedługo Małgorzatę? Szczotka, pasta, kubek, ciepła woda. Nie no, żartuję, nie będziemy śpiewać. Co ty, brudny jesteś? Śmierdzi ci z buzi? Przecież dopiero je umyłeś zęby. Aha, to umywalka jest taka śmierdząca. No dobra, no to wyczyść jeszcze tą umywalkę, no bo przecież ty nie lubisz żyć w bałaganie. Od razu lepiej, też tak myślę. Dobra, wiesz co? Koniec przeciągania. Idziemy na tą randkę. Myślę, że dziesiąta rano to już <laughs> będzie idealna pora. Zaprośmy na randkę Małgorzatę. Małgorzata, czy nie poszłabyś ze mną na randkę? Zabraliśmy Małgorzatę na randkę do baru. Ty chcesz udzielać jej od razu porad dotyczących naprawiania. Ja bym chciała, żebyś ty ją pochwalił albo, nie wiem, okazał jej czułość. Ona już dziś sobie poszła. Zobaczymy, jak w tym barze e, uda się wam ta randka. O nie, wygląda na to, że Małgorzata będzie spędzała czas z Amy, a nie z nami. Ach, tak niby niepozornie, cóż, wcale cię nie obejmuję, ja po prostu chciałem, wiesz, przeciągnąć się. Jak oni na siebie patrzą, zobaczcie, prawie pożerają się tym wzrokiem. A wy dokąd? Małgorzata rzeczywiście bardzo często myśli o dzieciach. Trochę mnie to niepokoi, Damian jeszcze nie jest gotowy na zostanie ojcem. W końcu Damian zaczął mieć ochotę na flirty. Musimy teraz pocałować naszą sympatię z pasją. Pocałunek z pasją. Teraz się na pewno uda.
Oh, Gorba.
O proszę.
Udało nam się osiągnąć złoty medal na naszej randce. Wspaniale. Damian, ty to jesteś po prostu mistrzem randkowania. Albo po prostu pasujecie do siebie z Małgorzatą, bo świetnie wam to wychodzi. Chyba nawet nie kupiłeś Małgorzacie drinka.
Wisvarspa.
To chociaż poproś o chipsy. Ty dostałeś drinka, ale Małgorzata nie za bardzo.
Flurbus.
Czy ty sobie sam wziąłeś te chipsy? Miałeś się o nie poprosić, a nie sobie je wyciągnąć zza baru.
Bonnie.
Dajmy Małgorzacie tego drinka.
I am soon.
O, Damian jest bardzo rozpalony. Chyba Małgorzata naprawdę mu się podoba.
You three.
Myślę, że z wzajemnością.
Yasanar. Uh, Yimbala.
Tak, Damian ma umiesione ciało, ma dużo kasy. Małgorzato, dziękuję ci za tą wspaniałą randkę. Jak zwykle muszę sobie pogadać o śmieciach, to takie romantyczne przecież. Dobra, koniec tych okrzyków. Wracamy do domu, Damian. Damian, po tej randce jesteś tak rozpalony, że chyba musimy zaprosić Małgorzatę, żeby jednak trochę czasu z tobą jeszcze spędziła. Weź zimny prysznic, ochłoń trochę. Nie będziemy się oświadczać Małgorzacie z miejsca. Może po prostu... Mm, pocałujmy ją. Małgorzata bardzo chce mieć dzieci, tak mi się wydaje. Za każdym razem, jak tutaj przychodzi, myśli o dzieciach. I znowu gada o kasie. Czy Małgorzata leci na nasze pieniądze?
Afwa.
Nie no, przecież interesowała się nami, jak byliśmy jeszcze biedni. To na pewno nie jest to.
Rasa.
Możesz jej wyznać miłość. Myślę, że na ten moment ewidentnie jest twoją miłością. To w ogóle jakiś wiersz wygłaszasz?
Rasa.
Co? Znudziłeś ją tym wierszem, Damian. Przez ciebie zaraz pewnie pójdzie do twojego komputera. No właśnie, no właśnie. Mówiłam ci, że tak właśnie to się skończy. No moglibyśmy niby przejść na wyższy poziom związku, ale jednak nie wiem, czy to jest dobry moment. Byliśmy dopiero na dwóch randkach. O dziecko też się nie będziemy starać, chociaż ewidentnie Małgorzata tego właśnie chce. Chciałabym, żeby Damian zajął się bardziej życiem zawodowym, zanim znajdzie sobie żonę. Musimy pamiętać, że teraz jesteśmy zwykłym urzędnikiem agencji. Nie mamy pracy, która przynosi nam duże zyski, a rodzina to jest duży obowiązek. Do naszego domu przyszedł jakiś chłopiec. I ten chłopiec ewidentnie idzie do naszego komputera. Ludzie, co z wami się dzieje? To trochę nie w porządku, że przychodzisz tutaj i siadasz do naszego komputera. Naprawdę, powinien już sobie pójść. Grunt, że przyjął e, to do siebie, że zrozumiał swój błąd. Nawet się nie obraził za bardzo za to, że go wyprosiliśmy. Damian, a ty nie chciałbyś się przyłączyć do Małgorzaty? Widać, że świetnie się bawi tańcząc, chociaż dalej jest znudzona. Nie zaproponowałeś Małgorzacie jedzenia i stwierdziła, że musi iść do domu. Czy nie wydaje ci się to dziwne?
Damian, naprawdę, powinieneś czasem pomyśleć o swoich gościach. Za każdym razem to ja muszę myśleć o nich i proponować im jedzenie. Tak, jesteś egoistą, myślisz tylko o sobie. Damian chciałby mentorować komuś w grze na gitarze. Wiesz co? Może spróbujemy? Zaprośmy... Wiem, kogo zaprosimy. Zaprosimy Piotra. Piotr jest naszym przyjacielem. Dlaczego by nie nauczyć go grać na gitarze? Co ty na to? I mentorować komuś w sprawności fizycznej. Też mam dobrego kandydata do tego. Poćwiczmy z nim walkę. Cóż, taka, wiesz, przyjacielska bitwa, bo za dużo flirtów tutaj u Piotra. My nie chcemy z nim flirtować. Piotrze, ty jesteś naszym przyjacielem, naprawdę. Wolę dać ci w twarz niż z tobą flirtować.
Runkle! Jasaquando. Oh.
Mam nadzieję, że się świetnie bawiłeś tak jak Damian, Piotrze. Jak zachęcić Piotra do grania na gitarze?
Kisana.
W sumie nie przemyślałam tego, żeby mentorować y, komuś w grze na gitarze, ten ktoś musi grać na niej najpierw. No chyba nie jesteśmy w stanie tego zrobić. To w takim razie, wiesz co, zaprosimy Piotra do naszej siłowni. Wiesz co, Damian, to nie tak miało być. Miałeś zachęcić Piotra do tego, żeby ćwiczył razem z tobą, żebyś mógł mentorować mu w ćwiczeniach, ale chyba musielibyśmy wybrać się na siłownię, żeby to zrobić. Trochę już jest późno dzisiaj na takie rzeczy, a trochę dziwnie to wygląda, gdy Piotr w takim nastroju przygląda ci się, jak ty ćwiczysz. Wiesz co? Porozmawiajmy z nim jeszcze chwilkę, a potem, Piotrze, niestety, ale musisz wyjść. Alicja chce przyjść. Alicja, przykro mi, jest za późno. Jutro Damian idzie do pracy. Musimy się zająć czymś innym.
With Noi.
Skończ ćwiczyć, Damian, i wyproś Piotra. Piotrze, zrozum, że ja mam dziewczynę.
Mapleaver.
Nie jestem zainteresowany flirtami z tobą, okej?
Kuba.
Chyba, chyba zrozumiał.
Ah, so so.
Cóż, czasami prawda jest bolesna, ale jednak musimy być szczerzy, bo Piotr jest naszym przyjacielem. O nie, ważne jest to, że musimy pamiętać, że Damian teraz pracuje na rano, już nie na czternastą, a na siódmą. Ale to dobrze, bo będzie wcześniej wracał z pracy, będzie mógł się zająć na przykład Małgorzatą. Wiesz co, przytnij te gałązki. Musimy znaleźć jakiś sposób, żebyś trwale był skupiony, bo rozumiem, że na ciebie wpływa ten oto syndrolin. On wzmaga nastrój skupienia, ale czy jeśli weźmiemy go do ekwipunku, czy dalej będziesz skupiony? No właśnie. Nie, tylko jak jest umieszczony w świecie, on wtedy przynosi ci skupienie. Damian, proszę, powiedz, że nie zostawiłeś garnka na gazie i nie poszedłeś do pracy. Tak zrobił. Mam nadzieję, że to się nie zapali. O, o. Rachunek przyszedł. Prawie pięć tysięcy! O matko. Coraz droższe te rachunki. No dobrze, na razie nie musimy się tym martwić.
Ja się martwię tym garnkiem zostawionym na gazie. Damian, jak tam pierwszy dzień w pracy? Chyba nie najgorzej, co? Dokończ gotowanie, bo po prostu martwi mnie ten garnek. Ale chyba po prostu wyłączyłeś. Ale chyba po prostu wyłączyłeś gaz, co?
Nopsa. Nopsa limita. Ugh.
No przestań, na pewno nie jest takie złe, jak ci się wydaje.
Obey.
To, że nie lubisz warzyw, nie znaczy, że to będzie niesmaczne. Poza tym sam chciałeś to ugotować. Wiem, że to ci się nie spodoba, ale musimy jeszcze przed pracą przejrzeć bazę danych wywiadowczych. Nie jesteś w zbyt dobrym nastroju. Myślę, że będzie potem dużo oglądania telewizji. Ale cóż, taka jest praca. Od tego zaczynasz od przeglądania dokumentów. Później myślę, że to się zmieni, a przynajmniej mam taką nadzieję. Skończyłeś? To dobrze. Widzę, że chciałbyś wybrać się do biblioteki. Wiesz co? Myślę, że możemy to zrobić. I co, dotarliśmy do biblioteki, a tobie odechciało się czytać? I co, i będziesz drzemał na ławce w, przy bibliotece? Ponieważ Damian przyszedł tutaj tylko po to, żeby przespać się na ławeczce. Po prostu zabierzmy go z powrotem do domu. Nie męczmy go już. Damian, wstawaj. Wiem, co na ciebie dobrze podziała. Posłuchaj trochę muzyki. Zawsze pozytywnie na Damiana działała muzyka. Zobaczymy, czy tym razem również. Tak, wiem, że śmierdzisz. No cóż, tak to jest, jak się nie myje. Dawno nic nie grillowaliśmy. Co ty na to, żeby dzisiaj przyrządzić kurczaka z rożna? O nie, za godzinę idziesz do pracy. Nie zdążymy tego zrobić. Szybko zjedz coś. Płatki. Zjedz płatki. Wiesz co? Wymyśliłam, w jaki sposób możesz się skupić. Przecież możesz rozmyślać nad posunięciami w szachy. Troszeczkę nie w porządku jest iść drugi dzień do pracy, nie umyć się, ale no dobra. Nie mamy czasu na kąpiele. Mam tylko nadzieję, że uda ci się zdążyć wprowadzić w ten skupiony nastrój. I co, Damian? Czy będziesz w skupionym nastroju? Wiesz, już powinieneś być w pracy. Okej, udało się, no to szybciutko, Damian, szybko biegnij do pracy, bo już jesteś spóźniony. No, może wybaczył ci te piętnaście dwadzieścia minut spóźnienia. Wiecie co? Wszystko wskazuje na to, że Damian dzisiaj osiągnie awans. Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że tak dobrze mu pójdzie. Przede wszystkim jestem zaskoczona, że będąc urzędnikiem agencji, żeby uzyskać awans, nie potrzeba żadnych cech rozwiniętych. Gratulacje, Damian, teraz jesteś analitykiem wywiadu. I tak, i teraz potrzebujemy mieć rozwiniętą logikę. I już widzę, nad czym będziemy musieli pracować. Będziemy pracować nad logiką. Tym się zajmiemy w najbliższym czasie, ale wiesz co? Teraz po prostu weź prysznic, bo unosi się za tobą nieprzyjemna woń. Damian, czy ty w ogóle tarzałeś się w błocie?
Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy odcinek. Zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, jeżeli tak właśnie było, bo tego typu materiały staram się robić na bieżąco. Zapraszam Was również oczywiście ponownie do grupy Lagi Agi. I dzięki, że byliście ze mną. Trzymajcie się, cześć!
Praj.